Dzień dobry dzieci. Dzień dobry. Dzisiejszy temat lekcji to przekształcanie wzorów, ale pozwólcie, że zaloguję się do Librusa i sprawdzę obecność. Okej, Sześcian, jestem, komiksy.
Jestem.
Hardcore, jestem, Symmetra.
Jestem.
Jessie.
Jestem.
Kacper Karolak.
Nie ma.
Moira.
Jestem.
Dobra, ale zanim zaczniemy, to sprawdzę, czy pamiętacie poprzednią lekcję. Do tablicy przyjdą komiksy. Zrobisz ten przykład.
Ale prościzna.
Świetnie, za to należy ci się piątka. Dobrze, do następnego przykładu idzie Symetra. Zrobisz to, usuń niewymierność z mianownika.
Ale trudne.
Za takie zachowanie dostajesz jedynkę i uwagę do dziennika. Teraz ukażę cię linijką. Dobra, ta beksa już pewnie nie wróci. Do najtrudniejszego przykładu podejdzie najlepszy uczeń w klasie, Sześcian. Dobrze Sześcian, pokaż, na co cię stać. Panie Baldi, chce mi się kupę, mogę wyjść? Dobrze, ale jak wciśniesz dwójkę, to wracaj szybko. Ta łysa pała tego się nie spodziewała. Teraz odpalam kalkulator w telefonie. Obliczone, wracam. Świetnie, to jest poprawna odpowiedź, dostajesz szóstkę.